Wiele firm zaczyna sprzedaż nowych usług od cross-sellingu, czyli od sprzedaży do obecnych klientów. Nie jest to najlepszy pomysł. Dlaczego? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Wdrażanie nowych usług to jest świetny pomysł, szczególnie jeżeli mamy poczucie, że te wszystkie dotychczasowe w jakiś sposób zaczynają wygasać, jest ich za dużo na rynku i po prostu trzeba coś odświeżyć, a my chcemy rozwinąć nasz biznes. Natomiast częstym błędem, który popełniają firmy, to jest testowanie tej usługi, testowanie tego nowego konceptu biznesowego na obecnych klientach. To nie jest dobry pomysł z bardzo ważnego powodu. Otóż klient, który nas zna, klient, który wiele lat z nami pracuje, nie jest najlepszym dowodem na to, czy faktycznie na rynku będzie to sprzedawało. To znaczy on może kupić nie dlatego, że usługa jest fajna, może kupić nie dlatego, że usługa rzeczywiście jest potrzebna, ani nie dlatego, że jest dobrze na rynku i to jest ten moment, kiedy tego typu usługi powinny być świadczone, ale może ją kupić tylko i wyłącznie dlatego, że was zna, że was lubi, że jest waszym wielkim fanem i w sumie jeden papierek, certyfikat więcej bądź mniej, to naprawdę nie robi na nim żadnego wrażenia, a po prostu wam bardzo kibicuje, jest blisko was. Dlatego jeżeli chcecie faktycznie sprawdzić, zweryfikować, czy usługa, którą sprzedajecie, to jest coś, co zażre, czy usługa, z którą sprzedajecie, jest czymś, czego potrzebuje rynek, to testujcie ją na klientach, z którymi do tej pory nie pracowaliście. No dobra, ale jesteśmy już po etapie analitycznym, sprawdziliśmy, że nasza nowa usługa to jest absolutny hit, będzie działać. No to czas na cross-selling i na testowanie tej nowej usługi wśród obecnych klientów. Jak wdrażać procesy cross-sellingowe? Słuchajcie, przede wszystkim warto pamiętać, że cross-selling uprawiany powinien być na dwóch poziomach, czyli zarówno na poziomie sprzedażowym, handlowiec od czasu dzwoni do klienta i pyta, hej, co u Ciebie słychać, ale cholernie ważnym etapem jest praca wdrożeniowców, praca osób, które świadczą usługi. Jeżeli ja jestem ekspertem IT, chociaż nim nie jestem, ale gdybym była, jestem u klienta, przygotowuję dla klienta jakąś aplikację, działamy, coś programuję, weryfikuję jego potrzeby i nagle, słuchajcie, okazuje się, że niestety pewne oprogramowanie u niego nie będzie działać, potrzeba jest coś dopisać, potrzeba jest stworzyć jakąś dodatkową aplikację, albo na przykład w rozmowach z jakąś grupą przedstawicieli tegoż klienta okazuje się, że pewna praca sprawia im dużo trudności, a ja wiem, że można to w prosty sposób zautomatyzować, to nikt tak dobrze nie sprzeda tego pomysłu jak ja.
To znaczy ja mogę powiedzieć, słuchajcie, to jest fajnie, że my teraz pracujemy nad tym elementem, ale ja widzę, że jak nie poprawicie i nie wdrożycie sobie usprawnień w takim dziale, to lada moment okaże się, że ta aplikacja, którą my w tej chwili tworzymy, nie będzie tak naprawdę używana przez Was albo będzie dla Was bardzo dużą trudnością. Mam propozycję. Skontaktuję Was ponownie z działem sprzedaży albo skontaktuję Was z osobą, która się w tym specjalizuje i zobaczcie, w jaki sposób moglibyście ten problem dzisiaj rozwiązać. Co ja robię? Odnoszę się do swojej wiedzy eksperckiej. Pokazuję klientowi nie z pozycji handlowca, hej, ja ci coś chcę sprzedać, tu jest ofertka, tu jest taka wycena, to ty kup. Tylko odchodzę od tej roli sprzedażowej, a przechodzę do takiej roli czysto eksperckiej. Pokazuję klientowi, co u niego nie będzie działać. Pokazuję mu, w którym miejscu nie ma efektywności. Pokazuję mu, w którym miejscu mogą być popełniane błędy. Pokazuję mu, w którym miejscu może być zeżarte dużo czasu. Pokazuję mu, które działania mogą być niemożliwe do realizacji. Pokazuję mu, w jaki sposób obecne błędy albo obecna sytuacja może negatywnie wpływać na niego, na efektywność, na biznes, na cash flow, na ludzi, na wiele różnych czynników. Wychodzę z pozycji eksperta, nie wychodzę z pozycji sprzedawcy. Dlatego ważne jest oddzielenie tej roli sprzedażowej właśnie od tej roli, która wskazuje błędy, wskazuje problemy, nazywa je, omawia z klientem, a następnie mówi: słuchaj, to ja cię skontaktuję z osobą, która może ci powiedzieć, jak temu zapobiec, jak takie działania usprawnić. Bardzo ważne jest przy cross-sellingu coś, co ja nazywam haczenie powodów. To znaczy, jeżeli ja pracuję nad jakimś projektem i jest problem u klienta, jest jakiś pretekst do kontaktu, jest jakiś trigger, na którym ja mogę zawiesić potencjalną nową usługę, to to jest właśnie to haczenie. Ja mówię klientowi: hej, mamy w tym obszarze problem. Hej, zobacz, tu nie działa. I to jest taki sposób, który bardzo mocno wpływa na skuteczność sprzedażową, bo klient nawet nie zaczął tak naprawdę szukać żadnej usługi. Klient nawet nie zaczął się zastanawiać. To ja wykryłam błąd w systemie, ja wykryłam pewną lukę, pogadałam o tym z klientem, powiedziałam mu, jakie to dawać może konsekwencje, a ponieważ my jako firma, jako usługodawcy jesteśmy tym, który jest już u klienta, on sobie zdobył znaczy my zdobyliśmy jego zaufanie, on zdobył tak naprawdę pewien proof, że robimy to dobrze, to dzisiaj możemy dalej rozmawiać na temat potencjalnie nowej usługi i na temat nowego wdrożenia. No dobra, to skoro już wiemy, że za wykrywanie tej potrzeby czy wykrywanie tych luk powinien odpowiadać de facto wdrożeniowiec, ktoś, kto siedzi u tego klienta, ktoś, kto zna jego problemy i ktoś, kto wie o tym kliencie jak najwięcej, no to pytanie jest, ale chwila, to kto odpowiada za sprzedaż?
No cóż, trochę jest ta odpowiedzialność podzielona. To znaczy dział wdrożeń powinien być nauczony w organizacji, powinny istnieć procesy, które będą pozwalały diagnozować problemy klientów i jego potrzeby, po to, żebyśmy my mogli z tą listą wracać do działu sprzedaży. Za zamykanie sprzedaży to naturalne odpowiadać będzie dział sprzedaży. Natomiast za samo wyszukanie tej potrzeby, za samo zauważenie tej potrzeby powinien odpowiadać właśnie wdrożeniowiec. Co on musi wiedzieć o naszych usługach, co on musi wiedzieć w ogóle o tym, jak ta sprzedaż wygląda. Przede wszystkim musi wiedzieć, na jakie potrzeby odpowiadają wszystkie nasze usługi. Musi wiedzieć, jakie pytania powinien zadawać i na co powinien zwracać uwagę. Może być tak, że to rozproszenie w firmie jest tak duże, że jedna osoba odpowiada za jedną rzecz, inna osoba odpowiada za wdrażanie trochę innych usług i poszczególni wdrożeniowcy nie będą mieli pojęcia tak naprawdę, za co odpowiadają inne osoby w organizacji, przez to w ogóle nie będą zauważać innych problemów i nie będą rozmawiać o nich z klientami. Ważne jest dla mnie, żeby wszyscy w firmie mieli przynajmniej podstawową wiedzę o potencjalnych problemach, o potencjalnych ryzykach, które my u klienta możemy w jakiś sposób wyłagodzić i w czym możemy klientowi pomóc. Więc zaczynamy od tego, żeby procesowo uspójnić wiedzę wszystkich w organizacji, żeby też wszyscy w organizacji znali pełen pakiet usług naszej firmy, znali wszystko to, co my dla klientów możemy zrobić. I żeby znali to nie tylko z perspektywy, uwaga, zatrudniliście mnie, to ja się dzisiaj tego nauczyłam, ale żeby rzeczywiście to było coś, co jest żywe w organizacji, żeby takie szkolenia rozwojowe odbywały się w sposób cykliczny, żeby były różnego rodzaju warsztaty, żeby ludzie się tego po prostu mogli nauczyć. Tylko uwaga, niech Wam nie przyjdzie do głowy po prostu wysyłanie prezentacji z informacją o tym, jakie my jako firma mamy usługi, z założeniem, że no przecież wszyscy sobie mogą przeczytać, nie? Albo lepiej, jest taki folder na naszym dysku wspólnym. Wszystko tam jest opisane. Znaczy, jeżeli chcecie to zrobić dobrze, to to róbcie, a jeżeli nie chcecie tego zrobić dobrze, to nie mówcie, że to robicie, bo niestety sam folder do tego nie wystarcza. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest uświadomienie sobie, jak wygląda ta odpowiedzialność dalej. To znaczy, jeżeli ja jako wdrożeniowiec znalazłam pretekst do kontaktu z klientem, to co dalej? No, powinien się odezwać handlowiec, a w jakim terminie? A jak się odezwać? A co powiedzieć, jak się odezwie? Słuchajcie, to też jest bardzo ważne, żeby ułożyć to procesowo, bo może być tak, że handlowiec zadzwoni, to generalnie nie wie, bo nigdy nie rozmawiał akurat z tym klientem, bo jest nowy w organizacji. Dzień dobry, ja dzwonię, bo podobno Państwo macie problem. No nie, nie mamy problemu. Aha, no to przepraszam. Rozmowa zakończona.
Warto, żeby tę rozmowę rzeczywiście zainicjował wdrożeniowiec, żeby to połączenie nastąpiło wspólnie. Tak samo jak przekazanie z działu sprzedaży do działu wdrożeń powinno być wspólne, tak samo w drugą stronę warto, żeby ta rozmowa była zainicjowana przez wdrożeniowca. A na koniec bardzo ważna rzecz. To jest kwestia premii. Słuchajcie, dział sprzedaży bywa wynagradzany dodatkowo za realizację określonych targetów. W niejednej firmie miałam okazję już słyszeć zarzuty i frustracje osób z działu wdrożeń co do tego, że oni nie są nagradzani za przekazywanie leadów do działu sprzedaży. I to jest poważny błąd. Jeżeli ja jako wdrożeniowiec znalazłam potrzebę klienta, trochę tę potrzebę rozdrapałam, to znaczy, wiecie, tam pogłębiłam, pogadałam z klientem, zachęciłam, że my to robimy świetnie, a następnie leada, naprawdę ciepłego leada przekazuję do działu sprzedaży, a potem nic z tego nie mam, ale słyszę, bo są plotki w firmie o tym, jak ja jako handlowiec sprzedał i w ogóle zrobił świetną robotę, a ja jako wdrożeniowiec nie dostałam z tego nic, to niestety rodzi się zazdrość i rodzi się niepotrzebna frustracja. Ja jestem wielką fanką tego, żeby określać jakieś elementy wynagradzania dla obydwu osób, właśnie za sprzedaż takich czy innych usług, za to wzajemne lidowanie. Wiele firm ma coś takiego jak cross-lidowanie, czyli jeżeli lead powstał w jednym dziale, ale został przerzucony do drugiego, to albo jest tak, że jedna i druga strona otrzymuje po pół premii, czy tam w jakichś innych proporcjach, albo jest tak, że target, który został wypracowany, częściowo jest zaliczany do jednego działu, częściowo do drugiego. Nie ma na to prostych narzędzi, nie ma na to prostych schematów. Wszystko powinno być dostosowane właśnie do sytuacji każdego klienta i dostosowane do rodzaju usług, czy też zaangażowania, ilości pracy, która jest wykonywana na każdym poziomie. Natomiast jeżeli chcecie, żeby to lidowanie, to cross-sellowanie dobrze działało, jeżeli chcecie, żeby faktycznie ludzie, którzy są u klientów i świadczą usługi, żeby oni również szukali potencjału rynkowego, to warto jest wdrożyć takie schematy i warto jest ich dodatkowo nagradzać. A już za tydzień porozmawiamy o ostatnim z cyklu sprzedaży usług problemie, a mianowicie o skutecznym obsługiwaniu reklamacji. Zapraszam Was.